Będziemy zapraszać wszystkie dzieci do naszego wspólnej irlandzkiej zabawy.
No super, brawo.
Więc jeszcze dosłownie kilka minut, aby wyskakać się na zamkach, aby posprawdzać to, co przygotowała dla nas Komenda Policji w Jastrzębiu-Zdroju, a przygotowała wiele, bo tor, na którym można sprawdzić zasady ruchu drogowego, można również odciski palców swoje ściągnąć, można wypełnić różne, różne, przeróżne gry i zabawy. Można sprawdzić, jak wygląda łódź policyjna. Już widzę, że tutaj na łodzi pierwsi mali policjanci nam się znajdują, więc jak najbardziej można wejść, można zobaczyć, można porozmawiać z policjantami, popytać, do czego, jak służy ta, ta łódź.
Nie, chyba nie. Można? Tak? No to włącz, zobaczysz. Patrz, gdzie Domin idzie. <laughs>
I drodzy Państwo, zapraszamy też do e, obejrzenia wozu Państwowej Straży Pożarnej z Jastrzębia-Zdroju. E, panowie, widzę, tam też mają fantomy. E, warto podejść, warto spróbować swoich sił i umiejętności oraz sprawdzić, jakim sprzętem dysponuje nasza jastrzębska policja. Również zapraszamy do tego, aby odebrać watę cukrową, aby zobaczyć, jak smakuje dzisiaj specjalnie dla Państwa przygotowany popcorn. Więc podchodzimy, częstujemy się, nabieramy energii, można zobaczyć, jak wygląda życie pszczół i oczywiście coś, do czego